Jakub Mat, siła oddechu, moc spokoju, jak się mniej stresować i poprzez stymulację nerwu błędnego, jak przenieść się do relaksu w ciele, regeneracji, odpoczynku i zrobimy sobie takie proste ćwiczenie. Sprawdź, jak to na Ciebie zadziała, napisz w komentarzu, jak to poczułeś, poczułaś i jak to wpłynęło na Ciebie, jak to zadziałało. Także zróbmy sobie to ćwiczenie, usiądź sobie wygodnie i przede wszystkim chodzi o doświadczenie właśnie. Oddech naturalny, całe ciało jest rozluźnione. Spójrz przed siebie i rozejrzyj się przede wszystkim. Poruszaj samymi gałkami ocznymi. W prawo, co jest po prawej stronie. Zorientuj się, gdzie jesteś, co masz przed sobą. I po drugiej stronie głowa zostaje, a tylko gałki oczne. Co jest po lewej stronie, orientujemy się, skanujemy przestrzeń. I to nie jest jako zadanie, ćwiczenie, tylko to jest takie właśnie bycie w rozluźnieniu. Nie traktuj tego jako zadanie, po prostu zrobienie, rozejrzenie się, orientacja. Teraz poruszaj swoim ciałem, rozluźnij barki, rozluźnij biodra, poruszaj trochę biodrami, klatką piersiową. Może jakiś ruch jest, który potrzebujesz zrobić właśnie w swoim ciele. Usiądź sobie wygodnie i teraz oczy patrzą w prawo, maksymalnie w prawo. Głowa się nie rusza, głowa neutralnie, tylko oczy w prawo, świadomie w jedno miejsce. Oddech naturalny, ciało oddycha samo. Przełknięcie śliny, ziewnięcie lub westchnienie to już jest informacja z ciała, że właśnie zaczynasz się relaksować, rozluźniać, odprężać. Zaglądasz do ciała, jak się oddycha, czy może już się coś zmienia. Oczy patrzą jeszcze w prawo, jeszcze chwila.
Powrót do centrum, do środka. Oczy patrzą w lewo. Jeśli czujesz, że chcesz wcześniej odpocząć, to możesz odpocząć. Jeszcze chwila, oczy w lewo. Maksymalnie oczy w lewo, bez takiego siłowego robienia, czyli patrzysz sobie w lewo na jedno miejsce, w jeden punkt. Ok, chwila, chwila luzu, chwila przerwy. Zrób sobie dwa świadome oddechy, zobacz, jak się oddycha, jak się czujesz. O, odetchnięcie z ulgą właśnie robi taką dobrą robotę dla układu nerwowego. Przez otwarte usta warto sobie zrobić wdech. O, i na wydechu z dźwiękiem. Odetchnięcie z ulgą. Sprawdź, jak to działa na twój układ nerwowy. O. <laughs> Oczywiście warto mieć połączenie z ziemią, czyli stopy, gołe stopy na ziemi, na trawie, gdziekolwiek. Teraz zrobimy sobie jeszcze dalszą część tej praktyki, czyli będzie podobnie. Siedząc, siedzisz wygodnie, plecy proste, ale w środku luz i rozglądamy się świadomie. Oczy patrzą w lewo. Lewe ucho do lewego barku.
Lewe ucho do lewego barku, trochę rozciąga się prawa część szyi, można trochę dać brodę wyżej i oczy w lewo. Oczy się patrzą świadomie w jedno miejsce. Warto być, świadomie być, czuć chwilę obecną, ciało, teraz i patrzeć świadomie jeszcze chwila. Oddech naturalny. Ciało oddycha samo, nic nie wymuszaj. Powrót jest do centrum, do środka. Jeden świadomy oddech. I druga strona. Oczy patrzą w prawo. Prawe ucho do prawego barku. Oczy maksymalnie w prawo. Prawe ucho do prawego barku. Rozciąga się lewa część szyi. Trochę czuć. Można trochę brodę unieść do góry. I chwilę przytrzymajmy. Rozluźniaj całe swoje ciało. Oddech płynie sam. Oczy w prawo, ucho do barku i jeszcze trzy oddechy. Niech ciało zrobi samo, oczywiście. Okej. O, sprawdź, jak się czujesz, jak to zadziałało na ciebie. Fajnie będzie, jak się podzielisz w komentarzach, jak to działa, jakie odczucia, co się zmieniło w ciele, jak ci się oddycha, jak się czujesz. O, to odetchnięcie z ulgą. Jak to robi dla twojego ciała. O, jeez.
Te praktyki regulują pracę układu nerwowego. Jest to świadome przełączanie się do tej części brzusznej nerwu błędnego, czyli relaks, rozluźnienie, flow, poczucie połączenia z chwilą obecną. Wiadomo, że potrzebny jest jakiś czas na to, żeby wyjść z zamrożenia, jeśli zbyt długo byłeś, byłaś w tym odcięciu, zamrożeniu w części grzbietowej nerwu błędnego, to potrzeba jakiegoś czasu na pewno, jakichś kilku takich praktyk właśnie, żeby poczuć z każdą praktyką coraz głębiej, czuć, jak to wpływa na ciało, jak to uspokaja układ nerwowy i czuć po prostu taki wewnętrzny spokój, poczucie bycia w domu, czyli bycia w swoim ciele, bycia tutaj, w połączeniu z chwilą obecną, z ciałem, z odczuciami. I o tym właśnie jest szkolenie pod tytułem Zwolnij, poznaj TRE, czyli Tension and Trauma Release Exercise. Metoda, która redukuje traumę, napięcie, stres w ciele i to będzie 8 sesji online w 7-8 tygodni. Więcej o tym szkoleniu będzie w opisie, także serdecznie zapraszam Cię do przeczytania opisu i do wzięcia udziału w tym szkoleniu. Startujemy 2 lipca, także szerzej o tym szkoleniu, o całym działaniu tej metody właśnie pod linkiem w opisie. A zachęcam do subowania, do lajkowania, do komentowania. Jakub Mat, Siła Oddechu. Do zobaczenia.